To nie jest tylko spotkaniem motocyklistów ze sobą nawzajem, nie jest tylko jakimś świętowaniem, koncertem czy czymkolwiek. Tutaj jest także czas na, na Eucharystię, na modlitwę, na takie zatrzymanie, by trochę posłuchać, by w tym właśnie tej szybkiej jeździe, często szybkim zmierzaniu do, do różnych celów, nie zgubić tego najważniejszego, którym jest właśnie niebo, do którego Pan Bóg nas wzywa i zaprasza. I to spotkanie na Grodowieckim Wzgórzu wpisało się już w kalendarz grodowieckich spotkań na taki stały sposób. Ksiądz Mariusz Kołodziej rozpoczął to wraz z klubem motocyklowym Cuprum Riders siedem lat temu i, i chcemy to kontynuować, bo widzimy, że spotkanie to się bardzo dobrze rozwija. Coraz więcej osób odkrywa dzięki temu spotkaniu także to miejsce, to sanktuarium. Takie miejsce, do którego można zajechać, zatrzymać się, pomodlić, zawierzyć Matce Bożej swoje sprawy. I to nie tylko to bezpieczeństwo na drodze, ale także te różne sprawy, które dotyczą życia, dróg życia i różnych wyborów, które chcemy podejmować. I w tym miejscu też chciałbym życzyć wszystkim motocyklistom i wszystkim poruszającym się na drogach, abyśmy, abyśmy zawsze pamiętali, że, że Pan Bóg nad nami czuwa, że Pan Bóg chce nas poprowadzić do najlepszych celów naszego życia, ale też byśmy pamiętali o takim szacunku do siebie nawzajem, takiej wrażliwości na siebie nawzajem. Dziękuję.